Kiedy ktoś do Was pisze dzień dobry i do widzenia. I tylko nie spotyka się z Wami. Nie ma w tym nic złego, to jest bardzo fajne. Ktoś przypomina Wam, że o Was pamięta i widać tej osobie się też nudziło, chciałaby porozmawiać. Czasami to jest tylko dzień dobry, do widzenia, Wy się rozpiszecie, tam jest ok i tyle. To jest takie proste, moi kochani. Ta osoba chce Was znać, ale tylko na dzień dobry i na do widzenia, albo jak Ci minął dzień, jak się masz, dobranoc. O tym, czy jest to relacja romantyczna i czy idzie w dobrym kierunku, yy, mówi to, czy się spotykacie. Jeśli to jest mężczyzna, to on zazwyczaj pisze, yy, rozpoczyna rozmowę, to czy ten mężczyzna zaprasza Was na spotkania. No i prócz tego, czy pisze to, czy do Was dzwoni, rozmawia, ale to też nie ma znaczenia, jeśli nie zaprasza Was na spotkania. Bo tylko w momencie, kiedy się spotykacie, budzi-, budujecie tą prawdziwą relację. Tak jest to tylko pisanie, tak jest to tylko rozmawianie. Także czasem bywa tak, że ktoś tygodniami potrafi pisać dzień dobry, dobranoc, jak się masz, co u ciebie. I to nic nie znaczy. Znaczy znaczy o tyle, że jest to taki znajomy czy znajoma napisanie. Korespondencyjny znajomy, korespondencyjna znajoma. I nic więcej. Tylko spotkania mówią o tym, że idziecie do przodu i zaczynacie budować relacje. Pamiętajcie o tym.